Gdzie umieścić napis na ciastku? W jakim miejscu? Jak sobie to rozplanować tak, aby wszystko do siebie dobrze pasowało? Nazywam się Beata Młynarczak, prowadzę Słodki Decor i w dzisiejszym filmie chciałabym pomóc Ci w rozwiązaniu tego właśnie problemu. Bardzo często wiele moich kursantek, ale także osób, które dołączyło do mojej społeczności i chce rozpocząć swoją przygodę z lukrowaniem, bardzo często to pytanie mi zadaje, tworząc swoje pierniczki, przygotowując swoje ciasteczka z jakiejś okazji dla swoich bliskich, znajomych, a czasami jest tak, że osoby, które już pracują dłuższy czas z lukrem, z piernikami, również zwracają się o taką pomoc. No bo czasem jest tak, że mamy po prostu goły piernik. Zrobiliśmy dookoła dekorację, mamy piernik, mamy jeszcze jakąś dekorację na nim wykonać i mamy stworzyć napis, ale zastanawiamy się, gdzie ten napis umieścić, w którym miejscu najlepiej będzie pasował, po prawej stronie, po lewej, na środku, może u góry, a może od dołu. Bardzo często te pytania się pojawiają i bardzo często ciężko nam jest zdecydować, co mamy zrobić. Pokażę Ci dzisiaj trik, który ja używam, który ja stosuję i który mi bardzo pomaga. Bardzo ważna jest też wiedza, dla kogo ten piernik szykujemy, jaką emocję ma przekazać, co ma być na tym pierniku, jeżeli ma być tam jakaś dodatkowa dekoracja. W poprzednim filmie bardziej skupiłam się właśnie na tym temacie, jak zacząć przygotowywać napis na pierniku, więc wróć sobie do poprzedniego filmu, obejrzyj go, bo jest tam mnóstwo wartości i wiedzy na ten temat, jeśli chodzi o napis, a później przejdź sobie spokojnie do tego, gdzie pokażę Ci, jak sobie to skomponować. Jak widziałaś, widziałeś, tutaj mamy już gotowe ciasteczko z napisem i jak widzisz, jest pięknie wyeksponowana cała dekoracja, czyli aniołek, ale także jest bardzo dobrze widoczny napis. Napis, który nie przytłumia całej dekoracji, a jednocześnie od razu wiemy, z jakiej okazji jest ten pierniczek i że jest to piernik dosyć elegancki, taki dostojny, na poważną uroczystość. I chciałabym Ci pokazać właśnie w takim prostym triku, jak sobie takie elementy ustalać. Tutaj pokażę Ci jeszcze jeden pierniczek dziecięcy. Napis to jest tylko imię, a można by powiedzieć aż imię, ale jest tak skomponowany i wkomponowany w całość, że po pierwsze nie zaburza tego wszystkiego, co się dzieje na pierniku, nie jest głównym elementem, bo głównym elementem jest tutaj misiu, ale jest tak zaznaczony, tak podkreślony, że w pierwszym spojrzeniu, jakie zwrócimy na niego, od razu wiemy, dla kogo jest ten piernik. Zapraszam Cię dalej do oglądania filmu. Pokażę Ci taki krótki trik, który ja stosuję, jak sobie to rozplanowuję, jak już wiem, dla kogo przygotuję ten piernik, co ma na tym pierniku być, jaka ma być dekoracja i wiem już też, jaki jest napis, bo przede wszystkim jak zaczniemy komponować sobie i rozplanowywać napis na pierniku, to my musimy wiedzieć, co mamy na tym pierniku napisać. Czy to będzie imię, czy to będzie podkreślona uroczystość, czy to będzie jakaś sentencja, być może będzie to wiersz, a czasami zdarza się, że są to bardzo długie napisy, takie serdeczne życzenia, które są przekazane specjalnie od osoby, która obdarowuje tym piernikiem daną osobę. I teraz pobawimy się trochę ołówkiem i kartką. Na kartce mam narysowany kształt pierniczka. Jak widzisz, tutaj mamy główny element, czyli dziewczynkę aniołka i główny napis, który od razu nam mówi o uroczystości, na jaką ten piernik jest przygotowany i jednocześnie jest bardzo wyeksponowany. Nie przytłacza tego elementu głównego, nie jest taki ordynarny, rzucający się w oczy, ale jest wyeksponowany, czyli widać go od razu. Pierwsze, co zwracamy uwagę na aniołek i od razu nasz wzrok przechodzi na napis, czyli na to, na jaką uroczystość szykujemy taki piernik. I tworząc sobie projekt, bardzo ważne jest to, aby wiedzieć, co ma się zmieścić na pierniku, czyli jaka dekoracja ma być. Omówienie tego z klientem, bądź omówienie tego z osobą, dla której będziesz przygotowywać, bądź jeżeli robisz to sama w domu, dla siebie, dla swoich najbliższych, to musisz wnikliwie pomyśleć, co chcesz na tym pierniku zrobić, jakiej wielkości ma być, bo to też jest bardzo ważne, czy ma być na nim napis, jeżeli tak, to ilu członowy, jakie ma emocje nieść, jakie ma nieść przesłanie. To jest też bardzo ważne, bo wtedy będziesz wiedziała, wiedział, w jakim miejscu taki napis umieścić. I teraz przesunę piernik. Mam tutaj kształt serduszka i ten kształt stosuje się do wszystkich formatów. Czy to będą owale, czy to będą figury geometryczne, czyli kwadraty, prostokąty, czy to będą różnego rodzaju plakietki, czy właśnie serduszka.
Taką samą zasadą się kierujemy. Pierwsze co, myślimy o tym, czy ten napis ma być głównym przesłaniem, ma być głównym elementem, na który zwrócimy od razu uwagę. Jeżeli tak, dobrze by było, żeby znajdował się w tym centralnym miejscu, czyli na środku naszego piernika. Ale czasami potrzebujemy mieć dodatkową dekorację. Czasami klient wymaga od tego, czasami okoliczność od tego wymaga, więc chcemy albo dołożyć jakieś kwiaty, albo tak jak tutaj mamy aniołka, albo na przykład jakąś ulubioną zabawkę dziecka. Wszystko zależy od tego, na jaką okazję ten piernik będziemy przygotowywać, więc wtedy musimy troszeczkę podzielić ten piernik, żeby trochę miejsca głównego zajmował element dekoracyjny główny i trochę zajmował napis. Więc jeżeli ten napis ma się podzielić z dekoracją, no to może być centralnym elementem, jeżeli tu zbudujemy kwiaty. Tu sobie zrobimy kwiaty, to on jest centralnym elementem. Ale jeżeli chcemy ten piernik podzielić tak, żeby część była z dekoracją, a na części umieścić piernik i żeby nam to wszystko współgrało, żeby to dla oka było wizualnie przyjemne, musimy sobie taki piernik podzielić na cztery części. Oczywiście można to zrobić od linijki, ładnie, równo, a nie tak. I od razu wydzielają nam się cztery strefy. W zależności od tego, jaki mamy kształt, mogą to być cztery równe strefy, gdyby to był na przykład owal, kwadrat, prostokąt. W przypadku serca mamy dwie strefy większe i dwie mniejsze. I teraz, w zależności od tego, jak ważna ma być ta okazja, na którą chcesz przygotować ten piernik, jak ważny ma być napis, jak ważne ma być przesłanie tego ciasteczka, wybieramy miejsce, w którym umieścimy nasz napis. Jeżeli napis ma nieść duże przesłanie, ma być widoczny, ma wzruszać, ma poruszać, ma wywołać uśmiech, ma zadziałać bardzo mocno na emocje, musi być widoczny. Więc lepiej nie umieszczać go w tych dolnych miejscach, dlatego że one są mniejsze. Bardzo ciężko jest wtedy tu ładnie skomponować człony tego napisu, jeżeli są, żeby były wizualnie estetyczne. Lepiej zachować to w tych dwóch większych miejscach. Gdyby to był kwadrat lub prostokąt, na przykład mam tu, to zobacz, każda strefa jest taka sama, więc ten napis wtedy możemy umieścić w każdej strefie. Może on być na środku, ale może być w każdej z tych stref. Często jest taki właśnie problem, że nie wiem, czy mam zrobić tak bardziej tu, czy może mam zrobić tak bardziej tu, czy może tylko tutaj po brzegu. Wszystko zależy od tego, co umieścisz na pierniku, ale staraj się umieszczać te napisy centralnie, W miejscach, gdzie będą dobrze widoczne, gdzie oko nasze będzie wizualnie lepiej je przyjmowało, albo po środku. Jeżeli jest to tak, że ten napis ma być naprawdę taką integralną częścią, czyli on ma być najważniejszy, on ma być pierwszy, a potem dopiero delikatne dekoracje, które będą w środku. To też bardzo często wiąże się z kształtem piernika, bo czasami mamy takie nietypowe kształty, które nam troszeczkę narzucają to, gdzie my mamy ten napis stworzyć. Jakbyśmy mieli na przykład taki bardzo nietypowy piernik, który na przykład po części jest kwadratem, ale tutaj ma różnego rodzaju wypustki i tutaj mamy na przykład kwiaty różnego rodzaju, prawda, i liście, i tutaj jeszcze będą kwiaty. Przepraszam za rysunki, ale to jest na szybkiego. To wtedy nie możemy sobie już dzielić, dlatego że jak podzielimy ten kwadrat, to te części są nierówne, więc wtedy możemy sobie zrobić tą część bardziej i możemy się kierować tym, że napis będzie u góry bądź na dole, ale wtedy, jeśli ten napis jest u góry, przenieśmy delikatnie tutaj jakieś elementy ozdoby, bądź jeśli napis będzie na dole, to zróbmy tutaj jakieś wypustki, które troszeczkę nam to miejsce wypuszczą, dlatego że tu już nam się robi, że jest przewaga, zupełna przewaga po jednej stronie, a zupełna pustka po drugiej stronie, więc musimy co nieco zrównoważyć te części, gdzie będzie ten napis, żeby jedna lub druga część nie zostawała taka zupełnie goła. I patrząc na różnego rodzaju pierniki, już Ci tu pokazuję, zobacz, główny element, czyli dziecko z latawcem. Może to być piernik na przykład na urodziny i spokojnie jest zostawione miejsce na konkretny napis. Może tutaj być sentencja, może tu być jakiś wierszyk, mogą to być życzenia wypowiedziane przez mamę, babcię, ciocię bądź kogoś bliskiego, kto chce sprezentować ten piernik, ale i dekoracja jest bardzo ważnym elementem, ale także napis, który tu stworzymy, też taki będzie. I oczywiście napis tutaj nie może być napisany delikatnie, bardzo cieniutko, tylko on musi tutaj współgrać. Mamy kolor, więc musimy zrobić taki grubszy napis, żeby był bardziej widoczny.
Kolejne ciasteczko, to mamy ciasteczko dla dziecka, mamy główną dekorację, ale i napis, czyli imię tego dziecka jest też bardzo wyeksponowane. Jest trochę wpisane w styl tego całego ciasteczka i fajnie się z tym komponuje. Tutaj o tym ciastku już Ci mówiłam, ale jeszcze zobacz, mam tutaj takie przygotowane do napisu bardzo eleganckie ciastko, gdzie wyznaczyłam strefy. W jednej górnej strefie jest jedna z głównych dekoracji. W drugiej górnej strefie mógłby być napis, ale on jak będzie tutaj, to dolna strefa zostanie nam cała pusta. Gdybyśmy tutaj umieścili jeszcze, przenieśli ten element, umieścili, więc wtedy spokojnie napis mógłby być tu. Ale żeby zrównoważyć to, to jest tak jak na wadze, jakbyśmy położyli na wadze to ciastko, to co się nagle stałoby? Nagle waga by z tej strony poszła na dół, prawda? Więc żeby zrównoważyć ten napis, a zwłaszcza jakbyśmy dali ten napis też tu w górnej strefie, to wtedy całość tego ciastka poszłaby na dół, to by poszło do góry, bo byłoby za lekkie. Więc żeby zrównoważyć ciężar tej góry, musimy ten napis umieścić sobie bardziej tu centralnie i wtedy on nam zrównoważy całe ciastko, czyli zrównoważy nam przestrzeń pustą u dołu i u góry tutaj i będzie bardzo miły, bardzo przyjemny dla oka. Tyle jeśli chodzi o to, gdzie i w którym miejscu umieścić sobie napis. Mam nadzieję, że ten film rozwiązał Twój problem, pomoże Ci i ułatwi Ci projektowanie Twoich pierników. Po więcej wiedzy, po więcej informacji, po więcej wszystkich tajemnic związanych z lukrem zapraszam Cię na słodkidekor.pl. Do zobaczenia w kolejnych filmach.